Jeśli nadążanie za każdym nowym modelem wydaje Ci się niemożliwe, to nie jesteś sam. Każdego tygodnia wychodzi mnóstwo nowych modeli, którymi każdy się zachwyca i mówi, że koniecznie musisz go wypróbować. Ale faktyczne testowanie tych modeli, porównywanie wyników i decydowanie, który jest najlepszy w Twoim przypadku, jest niezwykle chaotyczne i przede wszystkim czasochłonne. Cześć, nazywam się Julia Jakubowska, interesuję się sztuczną inteligencją i biznesem, a w tym filmiku pokażę Ci automatyzację, która rozwiązuje ten problem, o którym wspomniałam przed chwilą. Fakt, istnieją narzędzia takie jak na przykład Arena LLM, które Ci zaraz pokażę, natomiast ta automatyzacja, którą Ci zaraz przedstawię, pobiera Twoje zapytanie i przepuszcza je przez każdy możliwy model, który wybierzesz, a następnie zapisuje te wyniki w uporządkowanym arkuszu Google, który jest łatwy do odczytania. Dzięki czemu w ciągu kilku minut masz wyniki ze wszystkich głównych modeli, które sobie tylko wybierzesz. Od OpenAI do Google Gemini, do DeepSeeka i tak dalej. Teraz możesz przejrzeć każdy z nich i zobaczyć, jak się sprawdziły w Twoim przypadku i który odpowiada na Twoje potrzeby. Ale to nie wszystko, bo druga automatyzacja, która przyjmuje rolę takiego sędziego, pomaga Ci podjąć decyzję i skraca ten czas na zrozumienie, który model jest najlepszy w Twoim konkretnym przypadku. I ten model sędzi opiera się na Twoich wymaganiach, które możesz oczywiście dostosować do siebie. Jeśli nie znasz, to istnieje także takie narzędzie jak LM Arena i służy ono do porównywania wyników z dwóch modeli. Jest ono całkowicie darmowe, więc jeśli masz ochotę, to teraz Ci pokażę, jak to działa. Sobie klikasz tutaj albo Battle, albo Side by Side i jeśli klikniesz Battle, to się losują dwa wybrane modele. Ja uważam, że ta opcja Battle jest taka bardziej dla zabawy, bo później to są dwa modele, których nie wiesz, który model to który. Natomiast jeśli już masz konkretny model, który chcesz przetestować, to kliknij Side by Side. No i tutaj sobie wybierasz, który model chcesz przetestować, na przykład Claude'a i powiedzmy GPT. No i wpisujesz prompt. Od razu go sobie skopiowałam. Wysyłamy i dostajemy odpowiedzi zarówno od GPT, jak i od Claude'a. I teraz sobie sam możesz porównać, jest to całkowicie darmowe. A tutaj mamy Google Sheets, który będziemy używali do analizy kilkudziesięciu, kilkuset nawet można, ale to wiadomo, wiąże się z kosztami promptów naraz. Działa to w takiej zasadzie, że tutaj mamy prompt ten sam, który przed chwilą wpisałam do LM Arena. Już sobie to zamknę. I tutaj mamy Sheetsa właśnie, gdzie będą wyniki. Mamy Sheetsa, gdzie jest ocena. Tutaj mamy prompt do innego AI, który będzie naszym sędzią. Będzie oceniał na podstawie tego promptu, który jest tutaj napisany. Więc Oceniaj pod względem, jak bardzo przekonujący jest post, na przykład. No i tutaj mamy polecenie i także będziemy mieli tutaj właśnie opinię tego sędziego i prompt, który wygrał. A tutaj mamy modele, które zostaną użyte. A tak wygląda główna automatyzacja, która generuje odpowiedzi od tych modeli. Bierze ona prompt, który tutaj właśnie daliśmy do testowania, wrzuca go do pętli. Tutaj używam do tego OpenRoutera. Jest to taka platforma, na której są dostępne wszystkie modele, prawie wszystkie modele, które aktualnie są na rynku i można je użyć właśnie łącząc się tylko z tym narzędziem. Nie trzeba robić oddzielnych zapytań do każdego z tych narzędzi, czyli nie musimy wysyłać zapytania na przykład do OpenAI, tylko możemy to zrobić bezpośrednio do OpenRoutera i on sobie wybierze model, bo ma dostęp do każdego. Tutaj, jak możesz zauważyć, ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Następnie te modele są dzielone, wiadomo, i ten node jest jeszcze bardzo ważny, bo tutaj możesz dać ograniczenia, które modele chcesz testować. Ja wybrałam OpenAI i Gemini, bo jeśli chciałbyś przetestować wszystkie, to ich jest ponad 300 i to wiąże się też z kosztami, więc jeśli chcesz, to możesz jak najbardziej. Ale ja rekomenduję tutaj na przykład wpisać, jeśli chcesz przetestować tylko darmowe modele, no to wpisać darmowe, jeśli chcesz OpenAI, no to OpenAI i tak dalej. No i następnie jest właśnie wrzucany ten prompt z wybranym modelem do agenta, no i są zapisywane wyniki. No i później jest wywoływane drugie workflow, czyli druga automatyzacja, którą Ci za chwilę przedstawię. A więc klikam testuj workflow, czyli testuj automatyzację i jest ona uruchamiana. Jak widzisz, tutaj jest 318 modeli, więc jest tego naprawdę bardzo dużo i ten node, gdzie ograniczamy te modele, wybrał tylko 50, czyli 50 z tych 318 modeli spełnia moje warunki. Moim warunkiem jest to, żeby to był model od OpenAI albo, czyli or lub od Gemini, czyli od Google'a i to były moje warunki. Więc 50 z tych 318 spełniło to wymaganie. A ta druga automatyzacja odpowiada za ocenianie, czyli jest ona wywoływana wtedy, gdy tamta automatyzacja się skończy, wtedy jest tutaj wywoływana tutaj w ten sposób, a tu się zaczyna. No i ona przeczyta ten system prompt, czyli ten prompt, który jest tutaj wpisany do oceny, że jest sędzią. Następnie bierze te wyniki tych modeli i agent AI ocenia i wypluwa nam odpowiedź, którą tutaj wstawi w polecenie. Otrzymaliśmy odpowiedź od naszych modeli. Jak możesz zauważyć, jest tego naprawdę bardzo dużo, więc ja sobie nie wyobrażam kopiowania tego i wklejania do każdego modelu osobno. I jeśli przejdziemy w zakładkę ocena, to możemy zobaczyć, jakie modele zarekomendował nasz sędzia, który miał wybrać 3 najlepsze z tych 50 ponad. I zarekomendował nam model Gemini, bo oferuje długi, szczegółowy i profesjonalny tekst z mocnym wyjaśnieniem, OpenAI O3 Pro i OpenAI GPT 4.1.
I tutaj masz też, które modele zostały użyte w tej oto kolumnie, a tutaj możesz sobie wpisać na przykład, jeśli widzisz, że został zarekomendowany ten oto model, można go skopiować, kliknąć na Macu, to jest Command F i wyszukać i możesz sprawdzić, przeczytać, jak brzmi ten post. Ta automatyzacja to rozwiązanie mojego problemu, które znalazłam. Natomiast ten filmik ma na celu pokazanie Ci właśnie, że automatyzacja służy rozwiązywaniu takim problemom. I jeśli masz jakiś powtarzalny proces, który zajmuje Ci minimum 10 godzin miesięcznie, to zdecydowanie warto pomyśleć o automatyzacji. I jeśli chciałbyś otrzymać darmową koncepcję takiej automatyzacji, to kliknij link w opisie i wypełnij bezpłatny formularz, my się z Tobą skontaktujemy. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka i do następnego. Cześć!